Dzień dobry Państwu. To jest nasze kolejne spotkanie z cyklu rozmów bezpośrednich, ale za pomocą kamery. Świat jakby trochę spowolnił, mamy pandemię, ale nie będziemy na ten temat opowiadać w tej chwili. Nasze dzisiejsze spotkanie jest po drugiej stronie Polski, z południa przenosimy się na północ. Jesteśmy na ziemi kociewskiej. Będziemy rozmawiali z panią prezes Stowarzyszenia Kobiety Kwiaty Kociewia, panią Aliną Jeleń. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Cieszę się bardzo. Podobno Kociewie to nie Kaszuby, to prawda?
Już zaczynam pana prezesie lubić, bardzo nawet. <laughs> Dziękuję za tę cenne podkreślenie naszej etnografii. Oczywiście Kociewie to nie Kaszuby. Odrębna część regionu, kultury, obyczajów.
Czyli wszystko, że tak powiem, do Wisły to wy, tak?
Tak, te Bory Tucholskie, Świecie, Tczew, Pelplin, Starogard Gdański. Tak, w dużym skrócie.
Czyli tak naprawdę patrząc na te większe miasta, to można byłoby się pokusić, bo jesteśmy dzisiaj u pani w domu w Starogardzie, że Starogard to jest taka trochę stolica Kociewia, tak? Czy to jest prawda?
Nawet dosłownie stolica Kociewia, tak.
A, no proszę bardzo. Nasza dzisiejsza rozmowa przeniosła się do pani, dlatego że chciałem pokazać wszystkim w Polsce, którzy nas oglądają, kobietę, znamy się już trochę, kobietę, powiedziałbym, szaloną, tak? Nie bojącą się wyzwań, prowadzącą bardzo duże stowarzyszenie, o którym za chwilę powiemy, ale chcę powiedzieć, jest pani kobietą odważną, dlatego że rzuciła pani wyzwanie na łamach naszej gazety i naszego portalu, kto jest lepszym kołem gospodyń wiejskich albo kto lepszą prowadzi działalność niż ja. Odzew był szalony, bo ze strachu się nikt nie odezwał, tak? Ale będziemy to kontynuować i mam nadzieję, że wszystko się dobrze poukłada. Sama nazwa Kociewie, no to raptem aż tak stara nie jest, mówiąc brzydko, bo to jest czas od 1800 roku, pierwsze wzmianki, ale my nie będziemy rozmawiali o ziemi kociewskiej, tylko o działaniu. I może zacznijmy, z kim my rozmawiamy, tak? Z prezesem stowarzyszenia wiemy. Co pani robi zawodowo?
Zawodowo jestem nauczycielem w placówce wychowania pozaszkolnego, w ognisku pracy pozaszkolnej. Uczę dzieci kreatywności i nieszablonowego podejścia do życia. Oprócz tego jestem matką trójki dzieci, która ostatnie czasy jedzie na rezerwie psychicznej przy tym zdalnym <laughs> nauczaniu.
No to prawda.
I no to chyba tak w skrócie właśnie. No, pracuję zawodowo, prowadzę dom, piorę, gotuję, czyli mam wszystkie obowiązki żony, matki, kochanki.
No, <laughs> super, tak? Z tego ostatniego na pewno partner się mocno cieszy. I myślę, że się cieszy w ogóle, że panią ma. A proszę powiedzieć w takim razie, bo teraz przejdźmy może trochę do ciekawostki, ponieważ samo Stowarzyszenie Kobiety Kwiaty Kociewia to jest ileś organizacji, tak? Co to są za organizacje? Czy to są same koła gospodyń, czy to są inne jeszcze stowarzyszenia, czy są to jakieś regionalne też grupy? Co to jest? Niech pani opowie trochę o stowarzyszeniu.
Dobrze. Stowarzyszenie powstało 13 lat temu. Obecnie zrzesza 187 kobiet z powiatu starogardzkiego. Nie są to stricte organizacje, głównie są to członkinie kół gospodyń i wszyscy, którzy chcieliby działać na rzecz lokalnej społeczności, którzy chcieli, które, bo to jest stowarzyszenie kobiece, osoby, które chciałyby się rozwijać, mogą stać się członkiem naszego stowarzyszenia. Także można być na przykład członkinią koła gospodyń w danej wsi, w naszym powiecie i równocześnie członkinią stowarzyszenia. To nie koliduje, bo nasze stowarzyszenie nie powiela działalności kół gospodyń. Koła gospodyń świetnie sobie radzą, to fantastyczny twór jest, zresztą nie będziemy się przekonywać, bo dobrze o tym wiemy. One świetnie kultywują tradycje, wspierają lokalną społeczność w różnych działaniach, a stowarzyszenie bardziej nastawione jest na doradztwo, na wspieranie tych kół gospodyń oraz na wszechstronny rozwój kobiet i ja osobiście jeszcze dużo stawiam na walkę ze stereotypowym postrzeganiem kobiet na wsi, wyłącznie jako gospodynie domowe. Chcę pokazać, że stać nas na bardzo wiele, dlatego robimy różnorodne projekty i chcę pokazać, że nie ma rzeczy, z którą kobieta wiejska by sobie nie poradziła.
No, skąd się wzięło powiedzenie, gdzie diabeł nie może, tam dzieje się coś innego. A proszę powiedzieć, Jakie działania macie teraz, tak? Bo no, czas trochę zahamował, sama pani powiedziała, że dzieci są na zdalnym, wszyscy trochę szalejemy, nawet nie chcę myśleć, co się będzie działo z oczyma naszych dzieci po tylu godzinach oglądania, spoglądania w laptopy. Chyba się tylko okuliści cieszą, o ile można powiedzieć tak brzydko. Proszę powiedzieć, a co ostatnio robicie? Co się zmieniło teraz, skoro nie możecie się spotykać?
Znaczy tak, powiem tak jako ciekawostkę, w związku z tym, że nasze stowarzyszenie jest liczne, to w dobie pandemii mieliśmy ogromny problem z przeprowadzeniem walnego zgromadzenia. I tutaj pojawi mi się, no jest nas dużo, musi być, żeby było kworum, musi nas być setka. Wiadomo, jak jest z dostępem do internetu, wiadomo, jak jest z poziomem wiedzy na temat tych nowoczesnych narzędzi internetowych. Ja sama się dużo uczę, ale to jest problem, który też jest do rozwiązania na przyszłość, żeby kobietom jednak umożliwić taką edukację nie stricte komputera, jak zrobić przelew i wrzucić coś na Face'a, bo to już potrafią, ale te nowoczesne narzędzia komunikacji warto gdzieś mieć z tyłu głowy na przyszłość, bo mogą się przydać. Czyli to taka ciekawostka i taki, tu gdzie pandemia nam bardzo, bardzo przeszkodziła, te właśnie osobiste, bezpośrednie spotkania, ale totalnie nie zatrzymała naszej działalności. Jedną z zalet naszego stowarzyszenia jest właśnie elastyczność i to, czego też staram się uczyć kobiety, więc my się bardzo szybko przebranżowiłyśmy, wzięłyśmy udział w konkursach internetowych, nasza działalność nie spowolniła. Zrealizowałyśmy projekt, będziemy realizować projekt Pelvic Power, czyli poskromienie cewki, dotykający bardzo wstydliwy i kontrowersyjny temat nietrzymania moczu u kobiet. Fundacja Ashoka i program Wzmocnione ufundował duży grant i mamy w planie przeprowadzić kampanię społeczną budującą świadomość kobiet, że trzeba dbać o siebie i nie wstydzić się problemów.
No jest to bardzo, myślę, i cenna, i dobra inicjatywa. Z naszej rozmowy ja podpowiem trochę naszym widzom, którzy będą nas słuchać, że podjęła Pani decyzję i taka informacja na temat tej wstydliwej części pod tytułem Nietrzymania moczu ukaże się także w naszej gazecie, tak?
Będzie Pani nie tylko mówiła o tym, w sensie napisała, ale również będzie Pani zachęcała ludzi, kobiety i wszystkich, którzy czują, że taka jest potrzeba, do odwiedzenia lekarza. Bo z całej wypowiedzi mamy taki wniosek, że raz, że ludzie się krępują, dwa, może się i wstydzą, trzy, pandemia zatrzymała nas w domu, ale choroba poszła dalej, tak? Trzeba odwiedzać lekarza. A w takim razie,
Tak, jeszcze przepraszam, chciałabym dopowiedzieć, że ten projekt, pomimo że stricte dotyczy jednego problemu, to jest takim zapłonem do tego, żeby kobiety wiejskie zwróciły w ogóle na siebie uwagę, na siebie samych, bo dobrze wiemy, że kobiety, szczególnie wiejskie, dbają o wszystkich, o wszystko.
bardzo proszę.
Jak to moje koleżanki mówią, o starych swoich dbają, o siebie nie dbają. I taka jest prawda. Prędzej polecą na wioskę coś załatwić, zorganizować festyn, nie wiem, innym pomóc, niż na końcu myślą o sobie. I ten projekt też jest, zaczynamy od nietrzymania moczu, ale to nie znaczy, że nie poruszymy innych tematów. Cel jest globalny, żeby kobiety w ogóle zwróciły na siebie uwagę, żeby zadbały o siebie, żeby zawalczyły o siebie, bo są tego warte.
Zdecydowanie tak. Ja myślę, że to dotyczy te cechy, które Pani wymieniła. Z jednej strony jakby obarczające, zawierające czas kobietom są tymi cudownymi cechami dla wszystkich pozostałych, tak? Dla dzieci, dla ich facetów, dla działalności społecznej i to chyba jest cecha kobiety jako takiej, nie tylko kobiety, która mieszka w środowisku wiejskim, ale i w dużych miastach także, z tym, że ta świadomość jest trochę inna w tych środowiskach. Dobrze, to proszę powiedzieć, skąd te inspiracje? Co się dzieje? Skąd Pani ma te pomysły? Czy to są potrzeby chwili, czy jakieś własne przemyślenia?
Zazwyczaj mówię, że z głowy, jak się pytają i wszyscy tak patrzą podejrzliwie, bo nie wiem, czy już do jakiegoś specjalisty by mnie nie wysłali, ale i co, niektórzy mówią, że Duch Święty mnie nawiedza, czy jakoś zsyła na mnie swoje moce, ale tak naprawdę, tak poważnie, to jest z rozmów. My, nie chwaląc się, ale chciałabym to podkreślić, bo to zasługa jest nas wszystkich, że to stowarzyszenie takie jest silne. My po prostu ze sobą rozmawiamy. Problem nietrzymania moczu wyszedł w kuluarach, wyszedł z obserwacji podczas wspólnych wycieczek na przykład, tak? Z częstotliwości potrzeby stawania, zatrzymywania autobusu na przykład. Czyli wystarczy być dobrym obserwatorem i słuchać żeby tworzyć nowe pomysły. Tak mi się wydaje po prostu.
Super. Jest to, nie każdy ma taką oczywiście cechę, że tak się dzieje. Mnie trochę bardziej martwi to, że wszystkie te cudowne cechy, które pani wymieniła, w ogóle dotyczą bardzo wielu ludzi, może nie tylko kobiet, ale i środowiska wiejskiego, bo zawsze było zdecydowanie takie pracowite i nie chwalące się, nie wypinające, że tak powiem, klaty do medali. Ale z drugiej strony trochę mnie przeraża zupełnie coś takiego innego. Proszę sobie wyobrazić, że mamy naszych cykl, naszych rozmów, dostajemy bardzo dużo telefonów, a na hasło to dobrze, to spróbujmy się i powiedz o tym na wizji, tak? Niech inni cię też zobaczą. Taka jest potrzeba, tak? To chętnego nie ma, tak? To jakaś wewnętrzna obawa, a z drugiej strony trzeba być na tyle odważnym, żeby pokazać swoją twarz i powiedzieć, o co chodzi. I pani tego nie wstydzi się i robi to, tak? Tak jak powiedziałem, kiedyś wezwała pani kobiety z kół gospodyni, kobiety wiejskie, kto jest lepszy od pani.
Ale z martwych jak widać. Z martwych.
No tak, tylko no widzi <laughs> pani, że prawda jest taka, że widocznie każdy pomyślał sobie, a no trudno, jest najlepsza i już, tak? Ale nikt nie chce powiedzieć, co ja robię, a przecież wiele rzeczy się dzieje w tych małych miasteczkach, osadach, wsiach. Ludzie budują kanalizację, wspierają chore dzieci, uczestniczą w działaniach, że tak powiem, oświatowo-edukacyjnych ze szkołą, pokazując chociażby kulturę i tradycję, na czym bardzo nam zależy. I Kociewie też ma swoją kulturę, swoje stroje, mało tego, Kociewie przecież ma swój hymn, prawda?
Tak.
Więc jest to dużo fajnych takich przedsięwzięć, ale jakby za tymi czynami idzie tylko informacja, nie idzie globalna, tylko ta właśnie wioskowa, gminna. Już powiat może nawet o tym nie wie, województwo na pewno, a Polska też nie. A może należałoby się chwalić, tak? Bo jest czym.
Należałoby się. I może jest to właśnie odpowiedni moment, ten czas, żebym zaapelowała do tych kobiet, żeby dziewczyny, po prostu chwalcie się tym, co macie.
Bardzo proszę.
To nie jest brak skromności, to nie jest próżność, po prostu tak jak pan prezes mówił. Skąd my mamy wiedzieć, przepraszam, to za mały wulgaryzm, ale to jest mój ulubiony zwrot. Skąd Polska ma wiedzieć, że jesteście takie zajebiste, jak same o tym nie powiecie? Po prostu po to jest fajny portal, moje KGW, mojaWieś, gazeta. Słuchajcie, napiszcie, wyślijcie artykuł, napiszcie na portalu. Po pierwsze, będzie dla was to bardzo satysfakcjonujące, podbudowujące. Po drugie, staniecie się inspiracją dla innych. To nie, że ja spapuguję wasze działanie, mnie ono po prostu zainspiruje, bo każdy region ma inne pomysły. Także dziewczyny, zachęcam, żebyście naprawdę chwaliły się tym, co macie dobrego.
Ja jakby wrócę, dziękując bardzo za <clears throat> ten apel taki do kobiet, do hasła pod tytułem, że Polska to ludzie, tak? W firmie się mówi, że siłę firmy stanowią ludzie, ale o nas, tak, o Polakach też opowiada się różne rzeczy, bo nasze czyny pokazują, jak my się zachowujemy, to się potem przekłada na całą resztę. No niestety to jest tak, że wiele osób, nawet dzwoniących do mnie, mówiących, że bardzo fajny pomysł, no bo gazeta wychodzi co kwartał. Czasami jest tak, że mieliśmy przestój, dlatego że drukarnia miała niestety kwarantannę, tak? Teraz jakby zaprzestano trochę tego druku papieru, znowu mamy jakieś opóźnienie, ale mam nadzieję, że to się poprawi. I te nasze rozmowy, takie spotkania, gdzie możemy się zobaczyć, dla mnie są bardzo ważne, tak? Osobiście dla mnie są bardzo ważne, a z drugiej strony jakby ogarnia mnie taki smutek, że potrafi ktoś zadzwonić i powiedzieć, ale nawet nie skomentuje tego ani na portalu, ani na Facebooku, ani na YouTubie, mimo że nas ogląda tam ileś tych ludzi. Ja byłem przekonany, znając wieś, bo przecież jeżdżę od paru lat, rozmawiam i jestem tym zauroczony wręcz powiedziałbym wsią polską, że to będzie taki bunt, wszystko kobiety zaraz wywalą przed kamerą, powiedzą, będziemy mieli kłopot, żeby to poogarniać wszystko. A się okazuje, że nie.
Dajcie bunt, zróbcie bunt prezesowi, no.
No dokładnie. Nie chodzi o wychodzenie na ulicę, pokażmy się, jacy jesteśmy też w domu, tak? No ale dotknijmy, dziękuję za ten apel. Nasze rozmowy są dosyć krótkie, ale takie i treściwe. Chciałem wrócić do tematu, który cały czas jest poruszany, mianowicie szczepień COVID-19, tak? Jedni uważają, że to słusznie, drudzy mówią, nie wiemy, co tam jest, <clears throat> boimy się. Wiadomo, że każda szczepionka wywoła jakąś reakcję w organizmie, bo po to jest, żeby stworzyć jakieś antyciała i to jest zupełnie naturalne, ale żeby była to odporność społeczna, należałoby, no, według mnie, należy się szczepić, tak? Proszę powiedzieć, co pani o tym myśli. Dla mnie ważne jest to, żeby ludzie patrzyli na to rozsądnie. Emocje są też potrzebne, tak? Ale umysł też jest ważny w tym wszystkim. Jak pani o tym myśli, tak?
Znaczy, nie, z pewnością zdrowie to jest najcenniejsze, co posiadamy, więc powinniśmy zrobić wszystko, żeby o nie dbać. Jednak jestem za wolnym wyborem żeby każdy sam dokonał wyboru, czy powinien się szczepić, ale jednak poparte, żeby to było edukacją, żeby każdy miał świadomość i wiedzę, żeby dokonać tego właściwego wyboru.
Mnie się wydaje, że to jest takie słuszne stwierdzenie, tak? Ja co prawda jestem mocnym zwolennikiem szczepień, tak? Bo wydaje mnie się, że to jest ważne. Nikt nie wie, co to jest za wirus, walczymy tak trochę z trudnością. Okazuje się, że wszystkie służby na świecie też mają z tym kłopot. My sobie dzielnie dosyć radzimy, nie poddajemy się. Na wsi nie słychać jakby szału jakiegoś, że dzieje się coś strasznego, mimo że każdy musi robić to, co do niego należy, musi rano wstać, zrobić to, żeby gospodarstwo funkcjonowało. A z drugiej strony no, zdrowie jest tylko jedno, tak? Nie dajmy się zwariować i po przemyśleniu własnym, tak, bardzo bym chciał i apeluję o to, żeby podjąć decyzję najlepszą dla swojego zdrowia. A teraz, żeby było trudno, <laughs> to spróbuję poprosić panią, jakby pani miała tak w kilku zdaniach, może być nawet w jednym, powiedzieć, co jest takiego fascynującego w Kociewiu. No <laughs> Tak, czułem, że pani powie, że stowarzyszenie, ale ziemia jest piękna, bo ma i wodę, i jezioro, i piękne miasta.
Stowarzyszenie nasze. Słuchajcie, przecudne Bory Tucholskie, na pewno. Atuty w skrócie.
Przyrodnicze, tak.
Tak, Bory Tucholskie, pełne lasów i innego lasów pełnych runa leśnego. Na pewno bogata sieć szlaków rowerowych i kajakowych. Z pewnością, słuchajcie, ludzie teraz odkrywają to, co lubią odkrywać to, co nieodkryte. Także zapraszam do odkrywania takich jeszcze zupełnie dziewiczych terenów kociewskich. Z pewnością bliska lokalizacja do Trójmiasta. Stąd też niższe ceny, bardzo bogata baza agroturystyczna, czyli można tutaj się zatrzymać, spędzać aktywnie czas na łonie natury, a pojechać na przykład zwiedzać do Trójmiasta, do Malborka, do Pelplina, gdzie jest wszędzie blisko. Także super miejsce na wypad rodzinny we dwoje dla seniorów, fantastyczny.
Ja rozumiem, że ziemia kociewska jest otwarta dla wszystkich, nie tylko dla seniorów, i pani zaprasza nas do odwiedzenia swojej ziemi pięknej, tak?
Zapraszam, nie wiem co przeszło, co było dosłyszane. Dla wszystkich, dla rodzin.
<laughs> No
Proszę mnie za słówka nie łapać, a to jest ta trudność. Słuchajcie, zapraszam wszystkich mieszkańców Polski i cudzoziemców również.
żartuję. Super. Bardzo się cieszę, że mogliśmy chwilę porozmawiać. Ja będę wracał do pani co jakiś czas, by porozmawiać. Przed nami są święta Bożego Narodzenia zdecydowanie inne, tak?
Nie będzie szału odwiedzin rodzin z różnych części kraju, żeby się zjeżdżały do jednego, że tak powiem, rodzinnego domu, stołu, do tego ciepła, do mamy swojej. Może będzie to mocno ograniczone, a może będzie tak jak my oglądane przez kamerę laptopa. Ale mocno bym chciał, z życzeniami do później, bo jeszcze nie czas na to, by pomyśleć o tym, żeby nie górę nie wzięły emocje, tak? Żeby nie ruszyć z wizytami. To, co się dzieje w galeriach, jakby pokazuje, że ludzie mają wiedzę, uważają, noszą maseczki, ale trafiają się też szaleńcy, żeby to nie wróciło, bo to jedyna szansa to jest to, jak będziemy rozsądni w reżimach sanitarnych. I w którymś momencie to się jakby zatrzyma i będziemy na to spoglądali w sposób naturalny. Świat się już zmienił i może nie wróci do tego samego miejsca, ale to my o tym wszystkim decydujemy, tak? Więc życzę Pani, żebyśmy mogli się spotykać. Życzę mocno, żeby Pani się nie poddawała i dalej na udeptaną ziemię wzywała kobiety do boju i chwalenia się. Żeby Pani była dalej z nami, pisała do nas artykuły i komentowała. Ja jestem osobiście bardzo mocno zadowolony i z dużą przyjemnością muszę stwierdzić, że niewiele jest takich osób, które są i odważne, i działają, i nie boją się o tym powiedzieć, i poruszają różne, nawet trudne tematy. Bardzo się cieszę, że Panią znam i Pani jest razem z programem Moja Wieś.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego życzę dla Pani i do miłego spotkania.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za możliwość tej rozmowy. Dziękuję za te komplementy, ale chciałam też powiedzieć, że poza mną są także super fantastyczne kobiety tutaj w naszym powiecie, że jakby była taka potrzeba, to z przyjemnością podam kontakt, żeby też mogły poopowiadać, co robią w swoich lokalnych społecznościach.
To zaraz zrobimy eksperyment tego działania. Bardzo proszę, zapraszam. Niech kobiety wykonają telefon, niech się na Panią powołają, ja chętnie się spotkam i porozmawiamy, co się dzieje na ziemi kociewskiej, a może i w innych regionach, bo przecież rozmawiamy z każdym jednym obywatelem naszego pięknego kraju, tak? Wszystkiego miłego, jeszcze raz do usłyszenia. Do widzenia. Do widzenia.
Pozdrawiam wszystkich. Do
Pa, pa.